Otwieram podręczniki na stronie 225 i robimy zadanie pierwsze. Oto rysunek prostopadłościanu. Które ściany są prostopadłe, a które równoległe do ściany EFGH? Przerywaną linią macie tutaj narysowane te krawędzie, które są niewidoczne z przodu, tak jak patrzymy z tej perspektywy. Szukamy teraz ściany EFGH. Zaznaczymy ją sobie może jakimś kolorem. EFGH, czyli ta u góry. I słuchajcie, najlepiej sobie spojrzeć teraz na swój pokój, bo przeważnie mamy pokój właśnie w takim kształcie, w kształcie prostopadłościanu. Albo spojrzeć na pokój, albo wziąć jakieś pudełko w kształcie prostopadłościanu. No i teraz tak, które ściany będą prostopadłe do tej? Czyli jeżeli patrzymy na nasz pokój, to które ściany są prostopadłe, czyli pod kątem prostym do sufitu? Gdzie jak przyłożymy ekierkę, to będzie kąt prosty. Czyli tak, prostopadłe. To jest sufit mojego pokoju, to do sufitu wszystkie przecież te ściany boczne są prostopadłe, czyli musimy je wszystkie sobie nazwać. Ta pierwsza, ta z przodu ściana, jak ona się nazywa? Pamiętajcie, że odczytujemy wierzchołki odwrotnie do wskazówek zegara. Możemy zacząć od którego chcemy wierzchołka, ale pamiętajcie, że idziemy w stronę odwrotną do wskazówek zegara, czyli A, B, F, E. A, B, F, E. Możecie zacząć od innego wierzchołka, na przykład od tego, ale odwrotnie do wskazówek zegara idziemy po kolei. No to następna, ta ściana też jest prostopadła przecież do sufitu, czyli jak ona się nazywa? B, C, G, F. Ta z tyłu również jest prostopadła do sufitu, czyli D, C, G, H. No i ta z boku też jest prostopadła do sufitu, ona się nazywa A, D, H, E. Popatrzcie sobie na pokój, na sufit i na te ściany. Wszystkie są przecież prostopadłe do sufitu. Jak byście przyłożyli tam u góry ekierkę, to zawsze idealnie Wam wyjdzie kąt prosty. I teraz równoległe. Co jest równoległe do sufitu? No do sufitu równoległa jest podłoga, czyli ściana A, B, C, D.
Podpunkt B. Które krawędzie są równoległe, a które prostopadłe do krawędzi EF? Szukamy krawędzi EF, tu jest krawędź EF. No i wypisujemy najpierw równoległe. No to też możecie sobie popatrzeć na Wasz pokój albo na pudełko, które przygotowaliście, popatrzeć sobie na krawędź, która nas interesuje i które krawędzie są równoległe. No na pewno HG. Tutaj kolejność nie ma znaczenia, czy HG, czy GH, obojętnie. Czyli tak, HG równoległe jest jeszcze, może zaznaczymy sobie kolorem, o, HG na pewno jest równoległe, do EF równoległe jest również AB i do EF równoległe też jest DC. Czyli AB jeszcze muszę dopisać i DC. A teraz prostopadłe. To sobie wymażemy. I które są prostopadłe, czyli pod kątem prostym do krawędzi EF. Słuchajcie, prostopadłościan przecież jest złożony z prostokątów. Jego ściany są prostokątami. Więc skoro to jest prostokąt, no to tutaj przecież jest kąt prosty, tu jest kąt prosty. A co za tym idzie, ten odcinek musi być na pewno prostopadły do tego EF, czyli AE na pewno jest prostopadłe. No i ten odcinek także, czyli FB. Na pewno te dwa. No i co dalej? Słuchajcie, najlepiej właśnie sobie to wszystko patrzeć na tym waszym pudełku czy na pokoju, bo tutaj, tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, że musimy narysować pod takim kątem ten prostopadłościan, żeby tutaj widzieć wszystkie krawędzie. Więc mimo tego, że tutaj każda ściana jest prostokątem, to my rysujemy równoległo, bo gdybyśmy narysowali prostokąt na dole, prostokąt u góry i byśmy połączyli, to zobaczcie, co by nam wyszło. Czy to wygląda jak pudełko, jak prostopadłościan? No nie. Dlatego my musimy pod kątem to narysować, żeby wszystko było dokładnie widać. Ale pamiętajcie, że tutaj wszystkie ściany są prostokątami. Więc ta ściana też jest prostokątem, a skoro to jest prostokąt, no to tutaj jest kąt prosty, mimo że tego nie widać na naszym rysunku, ale jest. I tutaj tak samo. Czyli ten odcinek również jest prostopadły do EF i ten tak samo. Czyli EH i FG.
Podpunkt C. Podaj wymiary wszystkich ścian tego prostopadłościanu. No jak popatrzycie sobie na wasz pokój czy na wasze pudełko, to zauważycie na pewno, że ta ściana jest taka sama jak ta, która jest naprzeciwko. Ta u góry, czyli sufit, jest taki sam jak podłoga. No i ta z przodu ściana jest taka sama jak ta naprzeciwko, czyli ta z tyłu. Więc tak naprawdę mamy tylko trzy rodzaje prostokątów, bo kolejne to się powtarzają. No to bierzemy po kolei. Na przykład weźmy najpierw ten prostokąt, który jest na dole. Jakie ma wymiary? Czyli ja muszę podać długość i szerokość tego prostokąta. Ten prostokąt ma wymiary 17 cm na 14 cm, czyli 17 cm na 14 cm. Takim krzyżykiem, przypominam, zapisujemy na 17 cm na 14 cm. Czyli tak, mamy już z głowy ten prostokąt i ten u góry, bo ten u góry przecież jest dokładnie taki sam. Teraz może popatrzmy na ten z boku. Ten z boku prostokąt ma wymiary jakie? 14 na 21. Kolejność tutaj nie ma znaczenia. Możecie zrobić 14 na 17, 17 na 14, obojętnie. Czyli tutaj też 14 cm na 21 cm albo na odwrót. I już mamy z głowy tę ścianę po tej stronie i po drugiej. Te dwie z boku mamy z głowy, bo one są przecież dokładnie takie same. Co nam jeszcze zostało? Została nam ta ściana, która jest z przodu i ta ściana, która jest z tyłu. One też są takie same, więc wystarczy, że podam wymiary jednej z nich. Jakie ona ma wymiary? 17 cm na 21 cm. No i też kolejność nie ma tutaj żadnego znaczenia. No i podpunkt D. Oblicz sumę długości wszystkich krawędzi prostopadłościanu. Suma, czyli wynik dodawania. Musimy dodać wszystkie długości krawędzi tego prostopadłościanu. To może tak, najpierw zaznaczmy sobie kolorami, które krawędzie są tej samej długości. Najpierw weźmy może na zielono, zaznaczmy wszystkie krawędzie, które mają długość 17. No ta krawędź, ta krawędź też ma 17, ta krawędź ma 17 i ta krawędź ma 17. Czyli mamy 4 krawędzie po 17 cm. Albo tak zapisujemy, no albo możemy dodać, tak? 17 cm dodać 17 cm, dodać 17 cm i dodać 17 cm, bo chcemy sumę, ale wiemy, że taką sumę możemy w tej postaci zapisać 4 razy 17 cm. Dodać, bo to jeszcze nie wszystkie są krawędzie przecież. Na czerwono weźmy wszystkie krawędzie, zaznaczmy, które mają długość 14 cm. 1, 2, 3, 4, również 4. Czyli znowu 4 razy, tym razem 14 cm. I jeszcze dodać, bo to jeszcze nie wszystko, musimy wszystkie krawędzie do siebie dodać. Na niebiesko wszystkie krawędzie, które mają 21 cm. Jedna krawędź, druga, trzecia, czwarta. I też byście mogli robić po prostu 21, dodać 21 i tak dalej, ale możecie od razu zapisać 4 razy 21 cm. Równa się, no i liczymy. 4 razy 17 cm to będzie 4 razy 10, czyli 40 i 4 razy 7, czyli 28, 40 i 28, 68 cm. Dodać 4 razy 14, 4 razy 10, 40, 4 razy 4, 16, 40 i 16 to jest 56 i dodać 4 razy 21 to będzie 84 cm. No i możemy pisemnie to wszystko dodać. 68, 56 i 84. 4 dodać 6, 10, dodać 8, 18, czyli 8 i 1 dalej. 1 dodać 6 to 7 i 5, 12 i 8, 20. Czyli razem wyjdzie nam suma wszystkich krawędzi 208 cm. I koniec.